Paulina Holtz, kim jest aktorka, którą wielu kojarzy z postacią Agnieszki Lubicz w serialu Klan, który od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wzbudza sympatię i zainteresowanie widzów T V P. Jak potoczyła się jej życie, czy jej kariera nabrała tempa po tej roli? Ma męża, dzieci. Paulina Holtz urodziła się dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Warszawie. Jest córką filmowca Witolda Holtza i aktorki Joanny Żółkowskiej, która również pojawia się w obsadzie Klanu jako Anna Surmaczko-Ziełło. Już od czasów młodości związana była z aktorstwem, w wieku sześciu lat wzięła udział w przedstawieniu Małżeństwo Marii P. W teatrze telewizji. W latach młodzieńczych chciała zostać reżyserem, jednak nie udało jej się dostać do szkoły filmowej, zdecydowała się wówczas na dziennikarstwo, etnologię i antropologię. Rodzice traktowali mnie jak osobny byt i nie wymagali realizowania ich niespełnionych pragnień. Nie wyobrażam sobie, aby rodzic mógł bezwzględnie decydować o przyszłości dziecka, nie biorąc jego potrzeb pod uwagę. Ja też mam takie podejście do swoich córek, mówiła w jednym z wywiadów. Paulina Holtz, aktorka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wzięła udział w castingu do serialu Klan, który wygrała. Wciela się w nim w postać Agnieszki Lubicz, córki Krystyny, Agnieszka Kotulanka i Pawła, Tomasza Stockingera. To właśnie ta rola przyniosła jej największą popularność i sympatię tysięcy widzów telenoweli T V P. Na dużym ekranie zadebiutowała rolą zakonnicy w dramacie psychologicznym Na koniec świata. Później pojawiła się w kilku produkcjach filmowych, choć nie były to duże role, zagrała między innymi w Jak to się robi z dziewczynami, Taksi, Ryś, Ile waży koń trojański, O mnie się nie martw. A ostatnio pojawiła się w serialu Ucho Prezesa, gdzie wcieliła się w Joannę, dziewczynę Ryszarda z Nowoczesnej. W dwa tysiące drugim roku związała się z Teatrem Powszechnym w Warszawie, gdzie na co dzień gra. W dwa tysiące trzecim roku otrzymała nagrodę Feliks Warszawski w kategorii najlepszego aktora, który pracuje nie dłużej niż pięć lat od uzyskania absolutorium za rolę Jenny w spektaklu Kształt Rzeczy. Paulina Holtz, dzieci i Michał Nowakowski, mąż. W życiu prywatnym związana jest z operatorem filmowym Michałem Nowakowskim, podobnie jak jej znana mama nie jest zwolenniczką ślubów, dlatego od lat żyje w nieformalnym związku. Z partnerem ma dwie córki, z którymi aktorka pojawiła się na okładce magazynu Aktywna Mama. Paulina Holtz mieszka w bloku w centrum Warszawy. Ładnie urządzonym wnętrzem chwali się na swoim koncie na Instagramie. Kiedy zaczęłam mieszkać sama i urządziłam pierwszą wigilię w swoim domu, to zebrałam przy wigilijnym stole wszystkich, których się dało. Mieliśmy okazję, by wreszcie lepiej się poznać. Takie spotkania to teraz nasza rodzinna tradycja, przyznała aktorka.